Witam Państwa. A więc dzisiaj mamy, który my dzisiaj mamy? 27 listopada. Standardowo jesteśmy na swoim sprawdzonym jeziorku. Płyniemy zobaczyć za szczupakiem. Mamy godzinkę za 15 szósta i lecimy. Pogoda jest fajna, jest jakieś 7 stopni ciepło, bezwietrznie. Koniec listopada, zaraz się sezon kończy. Będziemy czekać na następny. Zobaczymy, może coś dzisiaj będzie tukło. Do 11 popływamy i zobaczymy. No nic, wyjeżdżamy ze sprzętem na jezioro. Sprzęcik już jest rozpakowany. Proszę. Cyk. A co na jeziorku, to zobaczymy, będzie się działo. Nic, do później.
Austriak Stefan Kraft.
Także, szanowni Państwo,
Na czwartym miejscu wylądował lider klasyfikacji generalnej
walczymy. Na razie spokój jest.
Klasyfikacji był Szwajcar Ola Andersson i Norweg Johannes Høsflot Klæbo. Najlepsza z Polek Izabela Wanisz była 40., a najlepszy z Polaków Kamil Burer dopiero 64.
Jedziemy tam na swoją miejscówkę.
Liderami Pucharu Świata Klæbo i Dutch Achim Norwegii.
Co będzie się działo?
Tymczasem
Mamy jeszcze ze 3 miejsca do wrzucenia.
miejscem w gigancie alpejskim Pucharu Świata w Killington wygrała Szwajcarka Lara Gut-Behrami przed Włoszką Martą Bassino i Szwedką Sarą Tegner.
To się okaże. Na razie to dwa uderzenia i koniec.
Polskie Radio 24.
Ale nic, nie poddajemy się. Walczymy. Tak jest.
PRL. Historia prawdziwa.
Zobaczymy, może tutaj coś na tej góreczce mamy 5 metrów głębokości.
Był taki dużo bardziej brudny, dużo bardziej autentyczny.
Może tutaj coś uderzy.
Oczywiście, że też jak spojrzymy sobie na historię pierwszych zespołów punkowych, to jest w ogóle oddzielna trochę historia, ale pierwsze polskie zespoły punkowe, no to były zespoły, które robili uczniowie warszawskich liceów, z reguły niezłych, często z jakichś rodzin też
Jedno uderzenie mieliśmy, jak było ciemno, 6:10 gdzieś. Drugie teraz tutaj. I nic.
Kelnera w Żabocie. Pięknie ubranego mężczyzny. No więc właśnie, chyba zresztą stąd się właśnie ksywa kelner wzięła.
Na razie to spokój.
Natomiast to też bardzo szybko się okazało, że punk rock będzie takim zjawiskiem oddolnym, zwłaszcza że na zachodzie on w jakimś stopniu, zwłaszcza w tej części artystycznej, odwoływał się do jakiegoś buntu, takiego buntu w warunkach cieplarnianych.
A sezon się kończy. Koniec listopada już. W przyszłym tygodniu już mrozy nadają. Minus 6 stopni w nocy, minus 1 w dzień.
U nas sytuacja była dużo, dużo trudniejsza. U nas to no future było dużo bardziej chyba jednak hasłem faktycznie takim realistycznym, jeżeli chodzi o życie młodych ludzi, którzy wchodzili w dorosłość w latach późnych 70., czy tym bardziej w czasie stanu wojennego.
Falka się zaczyna robić, wiaterek. Może coś ruszy.
Natomiast co do Walka Dzedzeja, no Walek Dzedzej to była postać, która mam wrażenie była zupełnie odrębna od tego wszystkiego, dlatego że to był po prostu artysta uliczny, który jakoś nam tą formę się wpisał. Ale też pamiętam, że on w czasach, kiedy ja wchodziłem w subkulturę punkową, to już nie był jakąś specjalnie postacią, czy słuchaną, czy pamiętaną. To
Także, szanowni państwo, powolutku się zwijamy. Dzisiaj dwa uderzenia i tyle. Bez jakiegoś szału, we wtorek jeszcze przyjedziemy. Ma być pogoda jako taka. I wszystko branie jakieś ciemne. Jak jaśnie, koniec. No nic. Do następnego razu.